Misja specjalna w RMF FM. Bitwa o ciężką wodę. Jak zakończyły się marzenia nazistów o bombie atomowej?
Przez cały okres II wojny światowej Londyn był celem niemieckich ataków. Najpierw były to bombowce, później pociski V1 i V2.
Naziści wierzyli, że zmasowane ataki na stolicę Wielkiej Brytanii złamią morale Brytyjczyków i zmuszą ich do negocjacji pokojowych.
Jednak istniało jeszcze jedno potencjalne zagrożenie. Od 1939 roku Niemcy prowadzili badania, których celem było stworzenie bomby atomowej.
Rząd brytyjski zdawał sobie sprawę, że jeśli wrogowi uda się skonstruować tę broń, Londyn może stać się jej pierwszym celem.
Dlatego podjęto wiele starań, aby opóźnić postępy niemieckiego zespołu naukowców. Jednym z elementów tych działań były akcje sabotażowe w okupowanej przez Niemców Norwegii.
Ich celem miało być zniszczenie zakładów produkujących ciężką wodę i odcięcie III Rzeszy od tej substancji.
Ale dlaczego ciężka woda miała tak wielkie znaczenie? I czy Trzecia Rzesza mogłaby opracować broń atomową, gdyby nie udane akcje sabotażowe?
O tym opowiemy w dzisiejszym odcinku misji specjalnej.
Grudzień 1938 roku. W Berlinie w Instytucie Fizyki imienia cesarza Wilhelma dwóch chemików, Otto Hahn i Fritz Strassenmann, przeprowadzają przełomowy eksperyment.
Odkrywają, że po zbombardowaniu uranu neutronami otrzymali bar. Po opublikowaniu wyników badań inni naukowcy powtarzają eksperyment i szybko odkrywają, że to działanie pozwala uwolnić ogromne ilości energii.
Ponieważ świat stoi już na progu wojny, rządy państw zaczynają się zastanawiać, czy proces rozszczepienia jądra atomu mógłby zostać wykorzystany w celu budowy nowej, zabójczej broni.
24 kwietnia 1939 roku w III Rzeszy powstaje Uranverein, stowarzyszenie naukowców badających możliwość wykorzystania energii jądrowej w celach wojskowych.
Jednak przygotowania do wojny z Polską i wcielenie wielu naukowców do Wehrmachtu sprawiają, że projekt zostaje tymczasowo zawieszony.
1 września 1939 roku Uranverein wznawia działalność pod kuratelą Urzędu Uzbrojenia Armii.
Badania nad energią atomową i kontrolowanym rozszczepianiem jądra wymagają jednak moderatora, który pozwalałby na kontrolę tych procesów.
Rozważano użycie do tego celu grafitu lub ciężkiej wody. Werner Heisenberg, jeden z fizyków kierujących zespołem, podejmuje decyzję.
Myślę, że ciężka woda będzie najlepszym moderatorem, jaki możemy zastosować. Trzeba zadbać o to, abyśmy mieli jej pod dostatkiem.
Ciężka woda, zwana tlenkiem deuteru, jest formą wody, w której atomy wodoru są zastąpione przez deuter, czyli cięższy izotop wodoru.
Wykorzystanie jej w reaktorach pozwala na kontrolę intensywności zachodzących w nim reakcji.
Jednak jej wytworzenie, zwłaszcza w dużych ilościach, wymaga sporo czasu i wykorzystania specjalistycznej aparatury.
W tamtym czasie jedynymi zakładami w Europie, które produkowały ciężką wodę, były norweskie Norsk Hydro.
Znajdowały się one nieopodal hydroelektrowni Vemork, położonej w pobliżu miasta Rjukan.
W styczniu 1940 roku Trzecia Rzesza składa zamówienie w Norsk Hydro na 100 kg ciężkiej wody miesięcznie.
Gdy wywiad francuski dowiaduje się o tym, postanawia wywieźć z wtedy neutralnej Norwegii całe zgromadzone tam zapasy ciężkiej wody.
Francuzi zwracają się do dyrektora generalnego Norsk Hydro, Axela Oberta, z następującą propozycją.
Rząd francuski chciałby, żeby wypożyczył pan Francji cały zapas ciężkiej wody na czas wojny.
Obert zgadza się, choć mówi:
Jeżeli Niemcy wygrają tę wojnę, to pewnie mnie zastrzelą.
Francuzom udaje się wywieźć z Norwegii 185 kg ciężkiej wody, która trafia do Paryża.
9 kwietnia 1940 roku Niemcy najeżdżają Norwegię, a miesiąc później Wehrmacht atakuje Francję. Zapasy ciężkiej wody znajdujące się w Paryżu zostają przewiezione do Wielkiej Brytanii.
Jednak gdy 10 czerwca 1940 roku Norwegia kapituluje, zakłady Norsk Hydro trafiają w ręce Niemców.
Niedługo później zostaje wznowiona produkcja ciężkiej wody, która ma zostać wykorzystana w badaniach nad bombą atomową.
W 1942 Niemcy są już o krok od zbudowania reaktora jądrowego, ale żeby ten funkcjonował, potrzebne są duże ilości ciężkiej wody.
Dlatego zakłady Norsk Hydro zwiększają produkcję tej substancji. Zostaje to dostrzeżone przez wywiad brytyjski i o całej sytuacji zostaje poinformowany premier Winston Churchill.
Panie premierze, zakłady Norsk Hydro zwiększyły produkcję ciężkiej wody i magazynują ją w ogromnych ilościach. To znak, że Niemcy musieli poczynić jakieś znaczne postępy.
Po konsultacjach z doradcami premier podejmuje decyzję.
Nie możemy ryzykować. Zakłady muszą zostać zniszczone.
Początkowo rozważano nalot na hydroelektrownię, ale teren wokół niej sprawiał, że samolotom byłoby niezwykle trudno namierzyć cel.
Dlatego zdecydowano o zrzuceniu w Norwegii grupy komandosów, którzy przeprowadzą atak na zakłady. Zadanie zaplanowania operacji powierzono sekcji Special Operations Executive, w skrócie SOA.
Brytyjczykom sprzyja szczęście. Wiosną 1942 roku udaje im się zwerbować Einara Skinnarlanda, który pracuje w zakładach.
Skinnarland chciał włączyć się w działania przeciwko Niemcom i w 1942 roku w czasie swojego urlopu porwał statek, którym dopłynął do wybrzeży Wielkiej Brytanii.
Brytyjczycy uznają, że jego znajomość terenu i fakt, że pracuje w zakładach, będą niezwykle pomocne przy planowaniu akcji.
Przerzucimy pana z powrotem do Norwegii, gdzie wróci pan do pracy w zakładach. Niech pan obserwuje rozmieszczenie strażników i informuje nas o jakichkolwiek instalacjach obronnych.
Po kilkudniowym intensywnym szkoleniu Skinnarland wraca do Norwegii, sumiennie wypełniając swoją misję. Wkrótce przekazuje Brytyjczykom cenne informacje o hydroelektrowni Vemork.
SOA przystępuje do planowania akcji, która zostaje podzielona na dwa etapy.
W pierwszym etapie noszącym kryptonim Grouse, czterech norweskich komandosów ma wylądować w swojej ojczyźnie i poczynić przygotowania do akcji oraz przeprowadzić wstępny rekonesans.
Podczas drugiej fazy, noszącej nazwę Freshman, do Norwegii ma przybyć oddział saperów, których zadaniem będzie zniszczenie zakładów.
Pojawiają się jednak problemy. Ze względu na złą pogodę samolot musi kilka razy zawracać do bazy. Dopiero 18 października 1942 roku lot kończy się powodzeniem, a czteroosobowy oddział ląduje na pustkowiu.
Czterej Norwegowie, Jens Anton Paulsen, Knut Haugland, Klaus Hellberg i Arne Kjelsturp zakładają narty i po 15 dniach wędrówki docierają do celu i nawiązują kontakt z Londynem.
Brytyjczycy wysyłają do Norwegii oddział saperów, którzy mają dotrzeć na miejsce w szybowcach.
Misja kończy się jednak katastrofą. Ze względu na złe warunki pogodowe maszyny rozbijają się w górach. Część żołnierzy ginie na miejscu, a pozostali zostają schwytani przez gestapo i zabici.
Mimo to Brytyjczycy nie chcą rezygnować z podjęcia próby zniszczenia zakładów, zwłaszcza że czteroosobowy oddział Norwegów uniknął schwytania i wciąż jest aktywny.
Na początku stycznia 1943 roku zaczęto planować kolejną operację pod kryptonimem Gunnerside. Tym razem chciano przerzucić do Norwegii dużo mniejszy, bo sześcioosobowy oddział komandosów, który miał połączyć siły z czwórką Norwegów z operacji Grouse.
16 lutego grupa pod wodzą Joachima Ronnenberga bezpiecznie ląduje w Norwegii i zgodnie z planem po kilku dniach odnajduje swoich rodaków.
Połączone oddziały przystępują do planowania ataku na kompleks Norsk Hydro.
Do zakładów prowadzą trzy drogi. Pierwsza wiedzie przez wzgórza otaczające elektrownię, ale te są zaminowane. Do środka prowadzi też most, ale ten będzie strzeżony. Wreszcie możemy przejść wąwozem i wspiąć się na klif. Jest stromy, ale powinniśmy dać radę i nie ma tam strażników.
Dowódca akcji odpowiada.
Wydaje mi się, że trzecia opcja da nam największe szanse na ciche wejście do środka. Co o tym myślicie?
Pozostali Norwegowie głosują i większość opowiada się za trzecią opcją. 27 lutego 1943 roku oddział rusza na akcję.
Komandosi zgodnie z planem wspinają się na klif i docierają w pobliże hydroelektrowni, nie napotykając żadnego strażnika.
Po sforsowaniu płotu otaczającego zakłady Norwegowie dzielą się na dwie grupy. Jedna wchodzi do środka, a pozostali mają ją ubezpieczać.
W środku komandosi montują materiały wybuchowe na urządzeniach produkujących ciężką wodę. Przyczepiają do nich zapalniki, które aktywują się po 2 minutach.
Ale Ronneberg chce być pewien, że ładunki naprawdę eksplodowały, dlatego zarządza.
Ustawmy je na 30 sekund. Da nam to dość czasu na ucieczkę, a będziemy też wciąż blisko na tyle, żeby usłyszeć wybuch.
Po aktywowaniu zapalników komandosi wycofują się z hal produkcyjnych. Po 30 sekundach następuje wybuch, ale jest on dość cichy, gdyż hałas zostaje stłumiony przez grube betonowe ściany.
Mimo to Ronneberg go słyszy, co utwierdza go w przekonaniu, że misja się powiodła.
Przed opuszczeniem terenu hydroelektrowni Norwegowie zostawiają na miejscu brytyjskie narzędzia oraz broń.
Chcą w ten sposób zasugerować Niemcom, że sabotaż został przeprowadzony przez Brytyjczyków. Ma to uchronić miejscową ludność przed krwawym odwetem ze strony nazistów.
Następnie norwescy komandosi wycofują się w bezpieczne miejsce i większość z nich dociera do neutralnej Szwecji. Trzech ludzi pod dowództwem Knuta Haukelida zostaje w pobliżu elektrowni, by śledzić poczynania Niemców.
Akcja Gunnerside kończy się sukcesem. Komandosom udaje się zniszczyć większość aparatury produkującej ciężką wodę i prawie 500 kg zgromadzonych tam zapasów tej substancji.
Niemcy są wściekli, ale mimo usilnych poszukiwań nie udaje im się aresztować żadnego z Norwegów.
Nie oznacza to jednak końca funkcjonowania zakładów. Niemcy szybko naprawiają szkody i po kilku miesiącach wznawiają produkcję ciężkiej wody.
Alianci ponownie zastanawiają się, co powinni zrobić. Kolejny atak komandosów na fabrykę jest wykluczony. Niemcy zwiększyli ochronę wokół kompleksu.
Dlatego decydują się na przeprowadzenie nalotów na fabrykę. 16 listopada 1943 roku amerykańskie samoloty przeprowadzają zmasowany atak na Vemork, ale nie przynosi on spodziewanych rezultatów.
Wiele bomb nie trafia w cel, a silna konstrukcja budynku w dużej mierze wytrzymuje eksplozję.
Jednak Niemcy, przekonani, że Amerykanie przeprowadzą kolejne ataki, decydują się na zaprzestanie produkcji ciężkiej wody w Vemork.
W styczniu 1944 roku kończy się demontaż fabryki, a pozostałe zapasy ciężkiej wody są przygotowywane do transportu do Niemiec.
Knut Haukelid, jeden z norweskich komandosów, wciąż przebywa w pobliżu. Dostaje więc zadanie zniszczenia ładunku, zanim ten dotrze do III Rzeszy.
Werbuje dwóch ludzi do pomocy i wkrótce ustala plan działania.
Niemcy będą przewozić ładunek przez jezioro Tinnsjø na promie Hydro. Podłożymy materiały wybuchowe na pokładzie i ustawimy zapalniki czasowe. Prom zatonie, gdy będzie na środku akwenu, a równocześnie na tyle blisko brzegu, że załoga będzie mogła się uratować.
19 lutego 1944 roku Norwegowie wchodzą na teren przystani i dostają się na pokład promu, gdzie umieszczają materiały wybuchowe we wcześniej ustalonych miejscach.
Haukelid liczy, że eksplozja zatopi statek, ale nie będzie na tyle silna, by zabić załogę.
20 lutego 1944 roku prom Hydro, przewożący ciężką wodę, wyrusza z przystani. Gdy jest na środku jeziora, podłożone bomby eksplodują i statek tonie.
Wbrew nadziejom Haukelida na promie ginie 14 Norwegów i 4 Niemców. Pozostałe 29 osób przeżyło i zdołało dotrzeć do brzegu.
Zatopienie promu Hydro ostatecznie pozbawia Niemców dostępu do ciężkiej wody. Trzecia Rzesza nie konstruuje bomby atomowej, która mogłaby odmienić losy wojny.
Ale czy akcje sabotażowe przeprowadzone w Norwegii rzeczywiście uniemożliwiły Niemcom opracowanie broni jądrowej?
Na pewno doprowadziły do zakłócenia dostaw ciężkiej wody, która była potrzebna do badań, ale były też inne, ważniejsze powody, dla których Niemcy nie zdołali wytworzyć bomby atomowej.
Przede wszystkim aż do 1942 roku Hitler i wielu dowódców wierzyło, że zdołają wygrać wojnę konwencjonalnymi środkami.
Wehrmacht zdawał się wtedy dominować na wszystkich frontach, dlatego z perspektywy Niemiec przekazywanie funduszy na badanie nad bronią jądrową było tylko stratą pieniędzy, ludzi i zasobów.
Gdy w 1944 roku sytuacja na froncie diametralnie się zmieniła, było już zbyt późno, by wznowić badania.
Dlatego wśród większości badaczy panuje zgoda, że nawet pod koniec wojny Niemcy wciąż byli daleko od stworzenia bomby atomowej.
To udało się dopiero Stanom Zjednoczonym, które wykorzystały zabójczą broń do ataku na Hiroshimę i Nagasaki, zmuszając Japonię do kapitulacji.
Misja specjalna w RMF FM. Na tropie największych tajemnic historii.